Witam serdecznie. E, kolejny odcinek e, Ragnarok. E, dokończamy wszystkie światy. Mamy e, do ukończenia ostatni świat, Midgard. Zostało nam dwa procent, a reszta, a reszta to jest po sto już. Tak jak widać, jest po sto. To mamy do ukończenia dwa procent zostało i musimy udać się tutaj, nieodkryte. I co mi się ustało, co mi się udało ustalić? No bo tutaj szukałem e, tych brakujących dwóch procent i nic nie znalazłem. I teraz tak, patrzcie na to. Cele. Tutaj, o tutaj. Zobaczcie. Ukończono, patrzcie, popielak. E, co to jest? Brza kwiaty. Brzaskokwiat, sennica, duszokwiat, żelaźnik, popielak. A został nam co? Mroczniak. I tutaj po prawej widzicie, że jest zebrane kwiaty osiem z dziewięciu. Został nam mroczniak do zebrania. I udało mi się ustalić, jak się dostać do tego tutaj miejsca, bo tu nie ma drogi żadnej. Ani stąd, ani stąd, ani stąd. Nie ma drogi żadnej. Udało mi się ustalić, co trzeba zrobić, żeby tam e, się dostać. A więc musimy się udać teraz do bramy. Najpierw się udamy do... Także po kolei, nie? Najpierw na sanie. Gdzie jest ta Linda teraz? Linda jest po prawej stronie chyba, nie? Tak, tu jest Linda. Tam jest brama. I bramą musimy się udać do domu Sindriego. Znaczy do... No, tam do tego domu na drzewie. Dobra. Tu jest dom Sindriego. No tak, tu jest dom Sindriego. Tu wszystko mamy ładnie poukończane. Dom Sindriego jest tu. I się udamy tutaj.
Ciekawe, czy to się uda. I następnie musimy pogadać z Ratatoskiem. Ratatosek... E, mi się wydaje, że Ratatosek nam pomoże, pomoże nam. E, w czym nam pomoże? A w tym, że nam... Gdzie to jest? Tu? Tu? Że on dzięki tej rozmowie z nim tutaj ukaże się nam brama.
Padalców parada.
Ja ci kurde dam.
Dzwoniłeś? No, coś...
Chcę cię o coś spytać. Kiedy już przekujesz jakąś emocję w widmową postać, to po prostu ją tracisz? Powiedzmy, że mam znajomego, który chciałby się uwolnić od przygnębienia i tęsknoty.
Rozumiem, ale niestety to nie takie proste. Moje projekcje pozwalają mi wprawdzie odpocząć od emocji, ale tylko chwilowo. Jeśli znów ich nie wchłonę, zaczynają się jątrzyć.
Jątrzyć?
To skoncentrowane uosobienia emocji, które pozostawione samym sobie rosną w siłę i stają się coraz bardziej e, namacalne. Dlatego muszę co jakiś czas je wchłaniać i rozprawiać się z nimi wewnętrznie, a później mogę znów je wypędzić.
Ha, gdybym miał rękę, dałbym ją sobie uciąć, że niełatwo jest wchłonąć te wszystkie emocje naraz.
Oj tak, to dość nieprzyjemne, właściwie okropne. Nie polecam. <laughs> No, życzę powodzenia twojemu ziomkowi, Mimirze. Obyście byli zdrowi i bezpieczni, przyjaciele. Koniec rozmowy. Wypadł stąd.
No. Jeszcze. Nie? Ciekawe, czy to, to, to coś dało? To nic nie dało. Ej.
Może doszło do nieporozumienia. Dzwonki służą do wzywania mnie, kiedy mnie tu aktualnie nie ma.
No ja chcę z sobą pogadać przecież. No co ty, ej. No nie mogę z nim pogadać o tym, o tej bramie nic.
Halo? O, ta jest tutaj. Dobra, sobie zrobimy coś, coś innego sobie zrobimy.
Co mogę dla ciebie zrobić?
E, z tego co ja wiem, no to tu mamy mm, pancerz.
Macie chęć na coś specjalnego?
Tułów. I tutaj jest coś związane z Lindą. Jest. Zaginiony kirs Lindy.
Idź się pochwalić.
Wybierz.
Pasuje.
Uhu, to rozumiem!
Dobra, mamy to. Mamy to i teraz to. Linda, Linda. Linda. Jest.
Idź się pochwalić.
Pasuje.
Uhu, to rozumiem!
Mamy to.
Idź się pochwalić.
Dobra, mamy tak, mamy wybrane to. Zaginione karwasze Lindy. Tu mamy też za Linda, tak jest, zaginiony kirs Lindy. I jeszcze tu biodra, biodra, Linda, Linda. Linda. Jest. Mamy to. Za jeden pas Lindy.
Pasuje.
Uhu, to rozumiem!
Nic się nie zmienia, nic.
Idź się pochwalić.
Dobra, mamy, jesteśmy ubrani. Ech, jesteśmy ubrani. Zanieś kawałek zbroi Lindzie, by stworzyć zaginione karwasze Lindy. Ukończono.
Czekaj, czekaj. Ukończono. Aha. Dobra. Jak to teraz wygląda tutaj na mapie? Może teraz pogadamy?
Czy ty po prostu lubisz dźwięk tych dzwonków? Chyba rzeczywiście brzmią naprawdę ładnie.
No to coś tutaj nie wychodzi nam tak jak powinno być. Cholera. A to, to tak stoi przy drzwiami. Ty, ja już wyszedłem z tego, a ty tam stoisz, nie wiem czemu. To, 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 to ci chodzi, ty. Pusto w chałupie. Zobaczcie, jakie kolekcja. Widzicie? Wszystko jest. Midgard. Jest! Patrzcie! Udało się. Jest. Mamy to. Odblokuj bramę. Udało się. Idziemy tam. Dobra, musiałem sprawdzić, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobrze. Jesteśmy w Gaju Sanktuarium. Pięknie. I teraz musimy poszukać kwiat. Kwiatu. Kwiata.
Wracamy do Chaurliego?
Tak.
Raczej nie ucieszy się na mój widok.
Kwiatka musimy.
Nie.
Tak, nie? Czemu? Czemu? Czemu nie? Mówię, no jest, patrz, Charlie, jest. Żółw.
Chaurli.
Żółw.
Przepraszam, byłam... Nie mam dla siebie żadnego usprawiedliwienia.
Opuściła go, nie? Opuściła go. Marznie tutaj.
Postaram się na to zasłużyć.
Atreus tu kiedyś wpadł, to napalił w piecu i było mu cieplej.
Ktoś jest w środku?
Tak. Już robi się cieplej, prawda?
Kto tam jest?
Birgir?
Witajcie.
Birgir. Birgir.
Jesteś.
Tak.
E, Birgir jest.
To wprost idealna samotnia. Może napiszę książkę. To twój dom, jeżeli mam stąd odejść.
Nie.
O, to jak ładnie jest. Co to jest?
Dobrze, że kogoś ma.
Co to jest?
Zostaniesz?
Wciąż jest dużo do zrobienia.
Będziemy czekać. A kiedy nadejdzie pora, dorzucę do ognia.
Dzięki, Birgirze.
Pięknie. Tu kwiatu, kwiatka tutaj nie ma. Kwiatek, kwiatek, gdzie ty jesteś? O, no jest.
Spójrz, to kwiat.
No. Mamy ostatni kwiat.
Mroczniak.
Ukończono sto procent. Po Ragnaroku jest. Rozkwit dziewięciu światów. Ukończono przysługi. Mamy to. Jest? No jest. Pięknie. Wszystko ukończone jest. Na sto procent. Patrzcie, wszystko. Pięknie. Tu już nic nie ma do zrobienia. Mamy to pięknie, cudownie. Kawał. Kawał tego. Żółwia.
Żegnaj, Chaurli.
Już się żegnasz? O, tak szybko.
Wkrótce.
No, wkrótce, wkrótce. Dobra, to mamy ukończone sto procent. sto procent mamy ukończone i wtedy co? Kolejny odcinek to już będzie Valhalla. Seria. Jakaś tam miniseria będzie na pewno, bo to długa gra nie będzie. To co, idziemy już? Tak? Idziemy?
A bo tutaj sobie ten zakończymy. Koło żółwia. O. Dobra, moi drodzy, ile mamy tutaj? piętnaście minut. No to zapraszam was na kolejny odcinek, który będzie w Valhalli. Piękny, fajny żółw. Tylko taki wilgachny trochę. Na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej.